Z Izerą nie wyszło, CPK ugrzęzło, port kontenerowy ledwo majaczy. Atom to rozgrywka pomiędzy Amerykanami, Francuzami, Koreańczykami, a tymi, którzy chcą polską energetykę zlikwidować. Ale niejako samoistnie powstało coś, co natychmiast stało się narodową dumą, ikoną i wizytówką. Chodzi o fabrykę autobusów Solaris. To piękna i niestety krótka historia, która spodobałaby się Elonowi Muskowi, gdyby skończyła się w amerykańskim stylu. Zdolny i utalentowany polski inżynier, absolwent Politechniki Warszawskiej, robi karierę w niemieckiej firmie Neoplan produkującej autobusy. W 1994 roku wraz z żoną przenoszą się do Polski i zakładają firmę Neoplan Polska. Zaczynają od importu autobusów, oczywiście firmy Neoplan. Już 2 lata później z fabryki w Bolechowie pod Poznaniem wyjeżdża pierwszy wyprodukowany tam autobus, a w roku 1999 miała miejsce premiera pierwszego autobusu pod nazwą Solaris. Firma założona przez małżeństwo Solange i Krzysztofa Olszewskich rozwija się od tej pory błyskawicznie, a w roku 2001 już samodzielnie, bez niemieckiego patrona pod nazwą Solaris Bus and Coach. Teraz to już rakieta SpaceX. Firma Solaris Coach szybko zdobywa europejskie rynki, staje się jednym z największych producentów autobusów w Europie. W roku 2011 wprowadza do produkcji pierwszy autobus w pełni elektryczny. Przebojem wpycha się na rynki zdominowane od tej pory przez gigantów, takich jak Mercedes, Volvo, MAN czy Iveco, i zostawia konkurentów daleko w tyle, zdobywając na targach w Hanowerze tytuł najlepszego autobusu miejskiego roku 2017. Sława firmy przekracza Atlantyk. New York Times pisze, że dzięki Solarisowi Polska tak łagodnie przeszła międzynarodowy kryzys finansowy. Krzysztof Olszewski zostaje współczesnym Hipolitem Cegielskim. Wraz z grupą polskich przedsiębiorców i uczelni technicznych podpisuje list intencyjny na rzecz rozwoju elektromobilności pod nazwą Polski Autobus Elektryczny. Wszyscy zdają sobie sprawę, że autobus elektryczny to przyszłość i jedyny kierunek rozwoju komunikacji miejskiej. W mieście przy licznych punktach ładowania i możliwości doładowywania się pantografem ma zasięg wręcz nieograniczony, koszty eksploatacji znacznie niższe i jest zeroemisyjny. To ratunek dla polskich miast, które należą do najbardziej zanieczyszczonych w Europie.
To pewnie sukces Solarisa zainspirował ministra Mateusza Morawieckiego do ogłoszenia swojego propagandowego projektu, czyli Izery i miliona elektryków w 2025 roku. Projektu, który wyniósł go do rangi premiera. Bo to przecież logiczne, skoro polska firma może produkować najlepsze na świecie autobusy, to inna polska firma może produkować bardzo dobre samochody elektryczne. Gdy jednak Mateusz Morawiecki został już premierem, natychmiast zabrał się nie za Izerę, a za Solarisa. Solaris, chcąc utrzymać narzucone przez siebie tempo, musiał zainwestować duże środki w badania i rozwój. Z pomocą mógł przyjść podległy bezpośrednio premierowi i obracający miliardami złotych Polski Fundusz Rozwoju. Rozwój polskiej gospodarki i wspieranie polskich przedsiębiorstw to przecież jego statutowe działanie, a program Polski Autobus Elektryczny to idealny, a co najważniejsze już rozpędzony projekt. Ku zaskoczeniu wszystkich PFR kierowany przez Pawła Borysa nie był zainteresowany. Tym samym zmusił małżeństwo Olszewskich do sprzedaży firmy za marne 300 milionów euro. Szczęśliwym nabywcą była hiszpańska firma CAF, nie mająca większego pojęcia o produkcji autobusów elektrycznych. I tu kończy się piękna, choć krótka historia, a rozczarowany Elon Musk warknąłby z charakterystyczną dla siebie swadą. Jakim to trzeba być kretynem, żeby wypuścić kurę, która znosi złote jaja. Ale Elon Musk nie wie wszystkiego. W tym samym czasie premier Morawiecki konstruuje program elektryfikacji transportu polskich miast. Zmusza wręcz władze miejskie do zakupu autobusów elektrycznych. Idą na to potężne fundusze, zarówno krajowe, jak i unijne. Dotacja do autobusu elektrycznego wynosi aż 80% jego wartości. Większość tych środków trafi do Solarisa, teraz już hiszpańskiego. A więc to może nie kretynizm, a całkiem logiczne działanie. Firma Solaris znosi teraz złote jaja wręcz hurtowo. Dofinansowana przez Hiszpanów i polski rząd staje się największym producentem autobusów elektrycznych w Europie i jednym z największych na świecie. W pierwszym półroczu 2023 roku wręcz deklasuje rywali. W drugim półroczu 2023 roku odchodzi Mateusz Morawiecki. Zostawia po sobie puste pole pod Jaworznem i wirtualny program Polski Samochód Elektryczny. Ale jest i ogromny sukces. Sklecenie z kilku podmiotów największego koncernu w Europie Środkowo-Wschodniej, czyli Orlenu. Od tej chwili to już nie znany na całym świecie nowoczesny autobus elektryczny, a stworzony od zera hot dog na Orlenie stał się wizytówką Polski i ustępującego rządu. Nowy, wspaniały symbol, który być może wyniesie
któregoś z tych panów na fotel prezydenta.